Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie w związku z uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, czyli 8 grudnia. Tego dnia w Kościele obchodzimy uroczystość maryjną i wiąże się z tym nie tylko medalik, ale z tym dniem wiążą się także objawienia Matki Bożej w takiej włoskiej miejscowości, w których to w 1946 roku rzekomo Matka Boża wypowiedziała takie słowa. Życzę sobie, aby każdego roku w dniu 8 grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia, dusze zatwardziałe i zimne jak marmur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Pan mój, boski Syn Jezus, okaże wielkie miłosierdzie, jeżeli dobrzy ludzie będą się modlić za bliźnich. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniona. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny łaski. Jeśli ktoś nie może w tym czasie przyjść do kościoła, niech modli się w domu. No i Kościół, to znaczy ludzie, od pewnego czasu propagują takie nabożeństwo znane godziną łaski. Z tym, że na chwilę obecną Kościół nie uznał jeszcze tego nabożeństwa. Niestety w wielu kościołach takie nabożeństwo ma miejsce. No i teraz ktoś powie, że z Fatimą czy z Lourdes było podobnie i się zgodzę z tym, bo w ten sposób właśnie kształtowała się pobożność, ale zobaczcie, że Maryja mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Kto? Jezus. Czyli jeżeli następcy apostołów, na których Jezus nałożył ręce, mówią, że Kościół jeszcze tego nie uznaje, to znaczy, że my nie możemy być mądrzejsi niż Kościół, no i propagować jakiegoś nabożeństwa. Nabożeństwo jest oczywiście piękne i warto się modlić do Matki Bożej. Ja absolutnie nie jestem jakiś tam antymaryjny. Na drodze mojego powołania od samego początku stanęła Matka Boża, Madonna della Strada z kościoła Il Gesù, Ojców Jezuitów w Rzymie.
Ale no właśnie, czy my w takim nowinkarstwie liturgicznym nie szukamy jakichś swoich takiej swojej ekstazy, żeby właśnie no, coś się działo, prawda, coś tego, jakieś fajne nabożeństwo, nie? To idę, a jak jest zwykła msza recytowana w jakimś tam sypiącym się kościółku, no to jest nudna. Nie! Taka msza jest piękna, no. No i właśnie, godzina łaski. No i teraz ma to być od godziny 12 do godziny 13, czyli o 12 niebo się otwiera, łaska Boża spływa, później niebo się zamyka i łaska Boża przestaje spływać. No moi drodzy, to trochę robimy z tego magię. Owszem, warto się modlić i trzeba, i można przyjść o tej 12 do kościoła, ale żebyśmy nie robili z tego magii, że właśnie 12, a jak się spóźnię 10 minut, to już tej łaski nie doświadczy. No a teraz właśnie co ze strefą czasową, która jest na świecie? No bo co, niebo się otwiera w Polsce, w Szwecji, w RPA, czyli w tej strefie czasowej naszej, no a później się otwiera w innej części, no trochę wydaje mi się to absurdalne na chwilę obecną. Kościół właśnie dlatego też nie potwierdził tych objawień, więc na razie musimy czekać, jak najbardziej musimy się modlić, ale musimy oczywiście tutaj czekać z rozwagą, no i nie ulegać też tego typu właśnie no jakiejś takiej modzie i szukaniu sensacji. Dobrze, no ale ktoś powie, że w dzienniczku siostry Faustyny jest napisane, że o 15 jest koronka do Bożego Miłosierdzia i mamy godzinę miłosierdzia. No i znowu, jak te strefy czasowe, jak to wszystko pogodzić? No nie chodzi tutaj znowu też o to, żeby trzymać się magicznie tej godziny 15, tylko żeby uświadomić sobie, że Jezus Chrystus za mnie oddał życie. Nie wiemy, czy to było o godzinie 15. No, Kościół uznał to i wierzymy, no ale stuprocentowej pewności nie mamy. To jest zapisane w objawieniach dzienniczku siostry Faustyny. Tak przyjmujemy według liczenia czasu, ale zobaczmy, że na przestrzeni liczenia lat Kościół się też, to znaczy uczeni też się pomylili, więc nie możemy tak przywiązywać wagi do tych liczb, do tych cyfr. Chodzi o nasze nastawienie serca, że ja mam świadomość tego, że Jezus Chrystus, mój Pan i Zbawiciel świata, za mnie umiera. Dlatego ja z pobożności odmówię koronkę do Bożego Miłosierdzia. I Gdy właśnie się zastanawiałem, czy ten filmik nagrać, przypomniała mi się taka scena z nowicjatu, z pierwszych gdzieś tygodni czy dni nawet tego czasu spędzonego w Murkowie, gdzie przez ponad rok przygotowują się młodzi chrystusowcy do złożenia pierwszych ślubów zakonnych. I właśnie nas tam było 21, no i jeden ze współbraci odszedł de facto już ten w seminarium był, odszedł ten nowicjusz. No i ściągał tam jakąś grupkę, ja tam też kilka razy byłem na koronkę do Bożego Miłosierdzia o godzinie 15. Z tym, że od godziny chyba 13:30 do chyba 16, już nie pamiętam, był wyznaczony czas na inne zajęcia. No a tą koronkę żeśmy odmawiali w takiej szopie, która de facto się spaliła chyba po roku, ale na pewno nie przez odmawianie koronki. Tym niemniej, no właśnie, jeżeli nie ma wyznaczonego czasu, a ma być praca, no to mam się zająć pracą, tak? Jest czas na modlitwę, jest czas na pracę. Wszystko właśnie musi być też uporządkowane, no reguła benedyktyńska, ora et labora. No i jeszcze jedna kwestia, która też mi się gdzieś przypomniała i nasunęła, w związku z takim też trochę magicznym podejmowaniem kwestii modlitwy, czyli nowenna pompejańska. Też może nie wszyscy wiedzą, ale nie chcę już rozwijać tego wątku, żeby było krótko. Czyli chodzi o to, że mamy 27 dni odmawiać różaniec w intencji prośby, intencji błagalnej i później kolejne 27 dni w intencji dziękczynnej, że to, o co proszę, już się stało. No ale teraz istnieje bardzo duże niebezpieczeństwo, że to się może nie stać, nie wydarzyć. Czyli co? Bóg nie daje łaski? No ale Pompejankę odmówiłem, a Matka Boża powiedziała, że jak odmówię, to dostanę łaski. No i właśnie robimy w ten sposób magię z Kościoła. Jak chcesz robić magię z Kościoła, z modlitwy, to nie tędy droga, tak? Lepiej właśnie, pięknie byłoby, żeby z pobożnością adorować Najświętszy Sakrament. Kiedy? Kiedy ostatni raz przez godzinę adorowałeś Najświętszy Sakrament? Jeśli w naszych kościołach nie ma takiej możliwości, przed mszą, przecież 15-20 minut przed mszą kościół jest otwierany, Później jest zamykany gdzieś z 20 minut. Czy zostałeś na te 20 minut, żeby właśnie się pomodlić w ciszy, wpatrując się w Pana Jezusa, a nie odmawiając różaniec, czytając litanię, odmawiając brewiarz, czy jakiekolwiek inne modlitwy. Kiedy? Właśnie to jest, zobaczmy, godzina, to jest czas łaski. No. Kiedy z pobożnością odmówiłeś jedno Ojcze Nasz? Czy właśnie tą godziną łaski już mija tyle czasu Adwentu, czy zrobiliśmy jakiś prezent komuś, jakąś formę wolontariatu, pomoc? Niech to właśnie będzie naszym właśnie wkładem w przeżywanie szczególnie tego czasu Adwentu. Trochę się rozgadałem, ale no właśnie, bardzo serdecznie dziękuję za ten czas. Niech Matka Boża, Niepokalanie Poczęta, wyprasza nam wszystkim swoje łaski. Szczęść Boże.